Szanowni Państwo, w tym pięknym roku 2025, rok numerologiczny, rozpoczął już działanie od września 2024 i dla każdej drogi życia numerologicznej przyniesie inne możliwości i ukształtuje inne wyzwania. Jak policzyć numerologiczną drogę życia? Do każdej cyfry zapisanej w naszej dacie urodzenia dodajemy kolejną cyfrę i w ten sposób uzyskacie Państwo sumę dwucyfrową, na przykład 37, z czego 3 plus 7 może nam dać dziesiątkę, z czego znowu dodajemy 1 do 10 i ostatecznie możemy dostać na przykład jedynkę. Dla drogi życia 33 to oczywiście będzie szóstka i tak dalej. A więc jak przeliczycie wszystkie swoje dane, a więc datę urodzenia siebie, swojego ukochanego, swoich dzieci, rodziców, możecie wyznaczyć dla całej rodziny, co będzie się działo w ich przestrzeni, w ich mocy, w ich twórczości przez ten najbliższy rok numerologiczny. I tak, ponieważ cały rok 2025 jest w energetyce dziewiątki, to dla każdej z wibracji przychodzi taki moment, gdzie to będzie dokładnie energetyka tej drogi życia. Jedynki rozpoczynają zupełnie nowe projekty. To jest ten moment, kiedy bardzo wiele pięknych pomysłów z poprzednich 12 miesięcy, kiedy one się już urodziły, kiedy one już zostały zapisane w nas albo zapisane na kartkach, przygotowane, wreszcie może ruszyć do przodu. Ta jedynka jest początkiem sukcesu i na pewno działania teraz mogą być sukcesem, który będzie procentował w naszym życiu przez najbliższe 7, 8, 9 lat. Adekwatnie do tego, ile włożymy koncentracji i konsekwencji w działanie. Największym zagrożeniem dla jedynek jest marzycielstwo i w połowie drogi zatrzymywanie się poprzez nasycenie wewnętrzne, kiedy wyobrażamy sobie już metę, wyobrażamy sobie sukces. Jeśli przejdziemy przez ten jeden etap i konsekwentnie będziemy dążyć do tego, co sobie wcześniej zaplanowaliśmy, to wszystkie jedynki są w stanie świętować przekroczenie jakiejś mety swojego życia, osiągnięcie jakiegoś swojego Mount Everestu, a powinny świętować hucznie. Nagrodą dla umysłu jest dzień świętowania, a więc jedynka powinna zaplanować coś, co dla niej jest prywatnym balem, czymś wyjątkowym i co pozwoli umysłowi odebrać nagrodę za wysiłek do osiągnięcia celu. Dla drogi życia o wibracji 2 ten rok będzie przynosił współpracę, współdziałanie, nowe znajomości, nowych przyjaciół i pożegnanie ze starymi przyjaciółmi. Dwójka jest piękną miłością przez przyjaźń, ale jest też testowaniem przyjaźni. Wszelkiego rodzaju przyjaźnie, które się już skończyły w naszym życiu, te, które powinny odejść. Tam, gdzie pojawiły się zachowania toksyczne, tam, gdzie się pojawiły przykre słowa, tam, gdzie macie Państwo do czynienia z przyjaźnią, która stała się przyjaźnią interesowną albo stała się ocenianiem, krytykowaniem.
Wszystkie te sygnały z zewnątrz, które zakłócają przepływ przyjaźni w miłości, we wspierającej akceptacji, w rozwoju, w docenieniu, w takim wewnętrznym dostatku, który pozwala nam współtowarzyszyć drugiemu człowiekowi takim, jakim on jest, na etapie, w którym on jest, bez oceniania i krytykowania. Jeśli te wartości zostały przekroczone przez ludzi, których uważaliście za przyjaciół, jest to najlepszy moment na to, aby im podziękować za tą wędrówkę, którą odbyliśmy razem i pozwolić im odejść tam, gdzie dla każdego z nas będzie zupełnie nowe, najlepsze miejsce do życia na teraz i na przyszłość. Ratowanie tego typu sytuacji, tego typu przyjaźni, które już zaczynają być toksyczne, w dwójce nie przyniesie efektu uzdrowienia. Jest to moment na odpuszczenie, sprzątanie w tym świecie i być może za kilka lat spotkamy się ponownie i będzie równie miło, jak było kiedyś. Ale teraz należy pozwolić sobie na dystans, a także na pożegnania. Jest to najlepsze, co możemy zrobić dla siebie i dla naszych przyjaciół. W przestrzeni numerologicznej Drogi Życia 3 pojawią się miłość romantyczna, nowi przyjaciele, nowe możliwości, nowe kreacje, nowe pomysły. Będzie bardzo dużo możliwości tworzenia. Twórczość dla trójki jest naturalnym oddechem życia. Być może będzie to stworzenie pięknej, jednorazowej kreacji, a być może będzie to coś na stałe. Cokolwiek byśmy chcieli osiągnąć, w trójce komunikacja z ludźmi jest podstawą tworzenia. Rozmowa i wyrażanie swoich uczuć i emocji. Bardzo istotną rzeczą dla przestrzeni kreatywności w trójce jest wyobraźnia, ale także możliwość dzielenia się tym, co jest w moim wnętrzu i tym, co czuję. Jeśli pozwolimy sobie na szczerość ze sobą samym, trójka przyniesie nam lekkość w zarabianiu, lekką rękę do wydawania, radość z życia i piękne spotkania towarzyskie. Może być też okresem, w którym odczujemy błogosławieństwa i odczujemy radość. Droga życia 4 w roku 2025 będzie musiała uzbroić się w cierpliwość, dbanie o swoje potrzeby, o swoich bliskich, dbanie o pieniądze, dbanie o materię jest priorytetowe. Największą potrzebą będzie tworzenie i praca, pracowitość. Niestety jest to okres, w którym spotykamy złodziei, oszustów i oszukane dokumenty, a więc musicie Państwo być bardzo zaradni. Proszę niczego dużego nie kupować, nie sprzedawać, nie podpisywać żadnych dokumentów, które nie zostały sprawdzone. Proszę bardzo dużą uważność przywiązywać do wszelkiego rodzaju transakcji. Niczego dużego poza samochodem, czyli ponad samochód, samochodu także nie należy kupować.
I jeśli Państwo chcecie sobie coś kupić, to największą rzeczą bezpieczną do kupienia jest odkurzacz. Czwórka ma swoje dobre strony. Ma cierpliwość, ma systematyczność, ma metodyczność, jest świetnym okresem na robienie remontów, na sprzątanie, na porządkowanie. Abyśmy mogli ten okres przeżyć łagodnie, bez dużych zagrożeń i zawirowań, należy znaleźć bezpieczną przystań i przeczekać ten okres na zasobach, które posiadamy. Jest to najlepszy sposób na to, aby ustawić wewnętrzny spokój i aby małymi krokami przetrwać to, co dookoła się dzieje. Będzie to pewnego rodzaju sztorm. I ominąć piratów, którzy chcieliby nas okraść. Tak więc z tego poziomu mogę Państwu życzyć cierpliwości na ten rok. I proszę pamiętać, to tylko 12 miesięcy. Od października w 2025 roku będzie już dużo, dużo lżej. Będzie wchodziła kolejna wibracja dla czwórek, o wiele łagodniejsza. Dla piątek ten rok przygotuje wiele niespodzianek. Może to być gorący romans, może to być nagła, szybka zmiana sytuacji, może to być uzdrowienie, bardzo dobry proces psychicznego uzdrawiania. Mamy też wielką kreatywność, która może nam przynieść podróżowanie, szybkie wyjazdy i powroty. Jest to czas, który będzie na pewno świetną okazją do naprawiania wszelkiego rodzaju ran i blizn serca na wszelkich technikach holistycznych, jakie Państwo znacie. Samoakceptacja jako punkt wyjściowy, samoregeneracja i tworzenie naturopatii dla siebie samego, w środowisku, w którym żyjemy, dla naszych bliskich. Im więcej piątka zazna ruchu, tym będzie szczęśliwsza. Bardzo dobry czas na handel, bardzo dobry czas na podróże. Nie na 2-3 miesiące, nie na pół roku, na rok, ale intensywne, z powrotami. Pięknie jest się rozstawać, tęsknić, a potem znowu widzieć i witać w ramionach. I to jest energetyka towarzysząca piątce. Dla Drogi Życia 6, rok 2025 przyniesie obowiązki w rodzinie, odpowiedzialność. Pewne nasze plany pójdą na drugi tor. Trzeba będzie z czegoś zrezygnować dla siebie, aby pomóc bliskim. Jeśli macie Państwo dzieci do 25 roku życia, to zazwyczaj dzieci absorbują ten czas. Nie na 100% przypadków, ale 90% to jednak będzie aktywność nasza wycofana, a konto dobra i jakiejś opieki dla naszych najbliższych. Jeśli jednak mamy dzieci starsze, może się pojawić potrzeba pomocy bratu, siostrze, mamie, tacie, Babci, dziadkowi, wujkowi, cioci, kuzynowi, kuzynce. Ta najbliższa rodzina, która nam towarzyszy lub która w tym momencie się znowu pojawi w naszym życiu, to jest nasze zadanie duchowe. Jest to odpowiedzialność w rodzinie i tutaj kształtujemy po pierwsze miłość przez akceptację, a po drugie kształtujemy miłość w rodzinie, czyli robimy dobrą karmę rodową dla siebie, dla naszych potomków i dla naszych przodków. Jest to bardzo cichy, spokojny energetycznie okres z olbrzymimi wyzwaniami, ale jednocześnie z wielką radością, bo jest to tworzenie ogniska domowego. Dla Drogi Życia 7 jest to rok, który przyniesie podróż morską albo jakąś wodną, może spacer nad wodą. Na pewno kontakt z wodą będzie głęboko uzdrawiający. Dla Drogi Życia 7 jest to także kontakt z naturą i w głąb siebie. Medytacja, modlitwa, skupienie. Być może będzie nam dane spędzić kilka dni w ciszy, w bezpośrednim kontakcie z przyrodą, z naturą. Być może wybierzecie się Państwo w góry, a może to będzie jezioro, łódź, kajak. Cokolwiek wybierzecie dla siebie. Warto zadbać o to, aby nasze kości i nasze mięśnie oraz przede wszystkim stawy i płyny w organizmie były w harmonii i w równowadze. Dla siódemki ruch jest ważny jako gimnastyka, jako praca w wolnym rytmie, ruch typu tai chi, qigong, yoga, ale jednocześnie bardzo ważne jest dbanie o ciało jako instrument dla duszy, z wyższym przeznaczeniem, z uznaniem tego, że ten instrument jest niepowtarzalny. I choć dusza zabierze wspomnienia z tego instrumentu ze sobą, to ten moment to jest czas na regenerację, na autonaprawę, na zaopiekowanie się sobą samym. Dla ósemek rok ten przyniesie duże możliwości finansowe. Przyniesie możliwość robienia dużych interesów na dużą skalę z dobrym zyskiem. Jest to także bilans, podsumowanie pracy, którą wykonaliśmy przez poprzednie 7 lat, a nawet 8 lat. Jest to wyrównanie rachunków samemu ze sobą i z tymi, z którymi jeszcze powinniśmy wyrównać rachunki właśnie w tym momencie. Wszystko, co z poziomu logiki, z poziomu rozumu, co z poziomu wszelkiego rodzaju obowiązków urzędowych jesteśmy w stanie wyrównać, to jest czas na to, aby pozamykać, posprzątać. Wszystko, co posprzątamy z poziomu wiedzy i rozumienia w przestrzeni ósemki, o tyle łatwiejsza będzie dla nas kolejna odsłona wibracji, czyli rok o wibracji 9. A więc dla ósemek, poza bardzo biznesowym okresem i poza dbaniem o sprawy materialne, drugim aspektem rozwoju w tym roku będą wszelkie szamańskie techniki uzdrawiania. Kontakt ze światem podziemia, roślin, korzeni.
ze światem minerałów, kryształów, kontakt ze światem roślin, tych, które są nad ziemią, wszelkie preparaty, które pochodzą z ziołolecznictwa. Świat zwierząt, do którego duchowo należy także człowiek, i świat duchów. A więc przestrzeń, która będzie holistyczna, która będzie zapraszała do głębszego wejrzenia w proces życia. Być może dla wielu osób o wibracji 8 będzie to obudzenie się na głęboką duchowość lub nowe techniki uzdrawiania. Dla drugiej puli osób będzie to silne wzmocnienie finansowe i fenomenalny okres na szybki, krótki rozwój zawodowy. Dla wibracji 9 droga życia o wibracji 9 w roku o wibracji 9 będzie zamykała i sprzątała. Będzie robiła porządki. Są to porządki z poziomu kosmicznego. Wszystko to, czego dziewiątka w poprzednim roku nie dokończyła, nie posprzątała, nie pozamykała, teraz kosmos zachowa się jak wielki wiatr, jak tornado, wpadnie do naszego życia i zrobi porządki. Priorytetem kosmicznych sprzątań w naszej przestrzeni będzie sprzątanie tego, co mogłoby nam zaszkodzić na następne 10-9 lat rozwoju. Tego, co mogłoby nas spowolnić, co mogłoby być przeciw nam, tego, co mogłoby zrobić krzywdę nam lub naszym bliskim. Nawet jeśli jakiś projekt, jakiś człowiek, jakieś zaufanie nadal w nas jeszcze jest płomieniem i nadal jeszcze coś się krzewi i jeszcze mamy na coś nadzieję, ale kosmos już wie, że to nam szkodzi i że to jest fałszywe lub że to jest po prostu niekorzystne. Wszystko to zostanie w dziewiątce wyrzucone z naszego życia. Jest to zaś doskonały czas na podróże, na poznawanie nowych miejsc, nowych ludzi, nowych przestrzeni. Doskonały czas na to, aby kontemplować taką przyrodę, która daje duże otwarcie. Otwarcie po horyzont. Jeśli macie ochotę na wycieczkę w krainę, w której będziecie mogli podziwiać horyzonty, wschody i zachody słońca. Tam, gdzie będziecie mogli z wysokości lub z przestrzeni plaży, potężnych stepów, wielkich traw oglądać majestat przyrody. Jest to doskonały czas na inwestycje w swoją duchowość, w swoją podróż ziemską, poprzez poznawanie tego, co nas otacza. Tak właśnie kształtuje się dla każdej z wibracji dróg życia ten nowy rok, 2025. I w tym nowym roku życzę Państwu życia w zgodzie ze sobą, zaufania do własnego przeczucia, miłości, pasji, światła w oczach swoich bliskich, dużo zdrowia. Niechaj szczęście Wam sprzyja.